Zakupy w aptece to konieczność. Ciężko mówić o przyjemności. Idziemy tu, bo zdrowie szwankuje. Tak jest najczęściej. Przypomnijmy sobie prawo Murphy'ego. Jeżeli przewidziałeś 4 możliwe awarie i zabezpieczyłeś się przed nimi, to natychmiast wydarzy się piąta, na którą nie byłeś przygotowany. Podobnie jest ze zdrowiem. Jak chorować, to jak są święta, albo znikąd pomocy.
Myślę, że ten problem, dopóki ustawowo nie zostanie zmieniony, gdzie nie będą nałożone i kary na apteki, i jakieś możliwości przymuszenia do pełnienia dyżurów, to prawdopodobnie taka sytuacja jeszcze będzie trwała.
Powiat działdowski rozkłada ręce. Samorządy w Polsce podobnie. Przepisy zmieniły się i chęci do pracy odeszły w siną dal. Apteki bronią swoich racji, starostwo swoich, a chorzy, no cóż, są pozostawieni sami sobie.
Został skrócony czas funkcjonowania aptek do godziny 21, czyli w godziny wieczorne od 19 do 21 i do godziny 18, od rana do godziny 18 w ciągu dnia. I w okresie dni w niedzielę, dni wolnych i świątecznych 4 godziny w ciągu dnia i później 2 godziny wieczorne.
Ale brak leku w jednym punkcie generuje potrzebę udania się do drugiego punktu, a to już nie zawsze jest możliwe.
Jedna z aptek nawet zaskarżyła nas do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, że takie uchwały podejmujemy, wyznaczając ich na dyżury, a oni tych dyżurów pełnić nie chcą.
Na terenie powiatu działdowskiego funkcjonuje 20 aptek i punktów aptecznych. Dodatkowe godziny wiążą się z dodatkowymi kosztami i apteki nie chcą być poszkodowane.
Powiat i tak już finansuje jedną godzinę, czyli między godziną 18 a 19, żeby nie było przerwy między dziennym funkcjonowaniem apteki a tym nocnym. To tą godzinę finansuje powiat, czyli jest, jak apteka ma wyznaczony dyżur wieczorny, to od godziny powiedzmy tej 9 rano do godziny 21 pracuje non-stop, bez przerw.
Ani starostwo, ani Narodowy Fundusz Zdrowia nie są w stanie wyciągnąć konsekwencji z tytułu niewykonania dyżuru. Tak, apteki również mają obowiązek dbania o bezpieczeństwo i zdrowie mieszkańców, mimo to nie wszystkie stosują się do wymogów ustawowych, ale konsekwencji z tego tytułu nie ma. Także wszystkim życzymy zdrowia, a jak chorować, to trzeba wiedzieć kiedy.